Afera Rywina z początku lat 2000 roku wstrząsnęła polską sceną polityczną, ujawniając słabości instytucji państwowych. Nagranie kompromitujące Lwa Rywina w rozmowie z Adamem Michnikiem stało się przyczynkiem do Sejmowej Komisji Śledczej. W materiale omówimy kluczowe postaci, ich rol oraz wpływ skandalu na media i politykę w Polsce. Afera Rywina, jak każdy dobrze skonstruowany thriller polityczny, była idealnym pokazem, jak rzeczywistość potrafi przyćmiewać nawet najbardziej wybujałe scenariusze hollywoodzkie. Ten głośny skandal z początku lat 2000 roku nie tylko wstrząsnął polską sceną polityczną, ale również obnażył słabe strony instytucji, które zamiast świecić przykładem, straciły swój blask. Punktem zapalnym było spotkanie między Lwem Rywinem, szanowanym producentem filmowym, a Adamem Michnikiem, redaktorem naczelnym Gazety Wyborczej. Nagranie rozmowy, w której Rywin składał propozycję korupcyjną, stało się dowodem w sprawie, która ostatecznie doprowadziła do utworzenia Sejmowej Komisji Śledczej badającej sprawę. Lew Rywin w tym skandalu pełnił rolę głównego rozgrywającego czy raczej kozła ofiarnego całej sytuacji, w której zasady fair play zostały brutalnie pogwałcone. Jak jednak sam później przyznał, nie działał na własną rękę, jego propozycja miała swoje źródła u ważnych ludzi w rządzie, choć te rzekome koneksje nigdy nie zostały dowiedzione. Proces nie przyniósł odpowiedzi na wszystkie pytania, pozostając w annałach polskiej polityki jako przypomnienie o nieprzezroczystych kulisach władzy. Podczas gdy Rywin poniósł karę, pytanie o to, co wiedział Aleksander Kwaśniewski, pozostaje otwarte. Prezydent Polski w tamtym czasie formalnie nie miał postawionych zarzutów, niemniej jednak jego nazwisko wielokrotnie pojawiało się w dyskusjach na temat afery. W latach swojej prezydentury odbywały się intensywne prace nad nowelizacją ustawy medialnej, której zmiany były przedmiotem korupcyjnej propozycji Rywina. Kwaśniewski, znany ze swojej elokwentnej zdolności wyrażania się, nieustannie zapewniał o swojej niewinności, aż się to zdawało jakby z zestawu dobrych manier w politycznym teatrze. Dla Adama Michnika afera miała być przede wszystkim wkładem w obronę niezależności mediów. Decyzja o nagraniu rozmowy była krokiem niecodziennym, który zaważył na dalszych losach skandalu. Michnik, chociaż oceniany różnorodnie, niewątpliwie stanął na pierwszej linii frontu walki o ideę, że wolność słowa i mediów powinna być nietykalna. Można by rzec, że w stylu przypominającym klasyka boksu postawił wszystko na jedną kartę, wybór, który przyniósł mu w końcu zarówno uznanie, jak i żarliwą krytykę. Postać Aleksandra Kwaśniewskiego, którego niewiedza dotycząca szczegółów afery jest równie zatrważająca jak przypuszczenia o jego możliwym udziale, wciąż przyciąga uwagę. Piotr Skalski, dziennikarz z Rzeczpospolitej, zauważył zresztą, że Kwaśniewski znalazł się w trudnej sytuacji, a brak odpowiedzi na powstałe pytania jedynie pogłębił brak zaufania do jego prezydentury.
Włodzimierz Czarzasty, ówczesny działacz SLD, został wymieniony przez Rywina jako ktoś, kto miał być świadomy jego poczynań. Choć ku ulżeniu Czarzastego komisja oczyściła go z zarzutów, afera niewątpliwie odcisnęła piętno na jego politycznej karierze. Afera wciągnęła w swoje sidła wiele osób publicznych i polityków, nie tylko tych bezpośrednio zaangażowanych, ale również tych stojących nieco w cieniu. Jak podkreśla Jan Nowacki, politolog, w swojej wypowiedzi, afera stała się chwilą, która uwydatniła słabości instytucji w Polsce oraz zapotrzebowanie na transparentność w politycznym dyskursie. Podobnie jak w skandalu Watergate, afera Rywina materializuje kariery i decyduje o losach postaci publicznych, stanowiąc silny przykład na to, jak niszczące mogą być ścieżki nieuczciwości i korupcji na wyższych szczeblach władzy. Jednakże w przeciwieństwie do Watergate, gdzie skandal zakończył prezydenturę i otworzył nową erę w amerykańskiej polityce, afera Rywina w Polsce raczej zakończyła się jedynie PR-ową stratą dla niektórych. Schemat ten stał się niemal podręcznikową analizą, która pokazała, jak ważnymi narzędziami w przestrzeni polityki stały się media, będąc w stanie przyćmić dotychczasową narrację i wpływać na postrzeganie rzeczywistości przez społeczeństwo. Mówiąc o mediach, warto przywołać słowa Tomasza Grabowskiego, eksperta medialnego, który twierdził, że afera udowodniła, jak ważne jest, aby media działały niezależnie od politycznych nacisków. W tej materii Gazeta Wyborcza odegrała główną rolę. Stawiała się jako strażnik demokracji, której misją jest wyciągać na światło dziennie zakulisowe układy i przypadkowe pomyłki. Ciekawe, jak wiele lat musiało minąć, by odpowiednie nauki z afery Rywina zaczęły być wdrażane w życie polityczne, zauważył Krzysztof Ziętek, wskazując na niebagatelny wpływ skandalu na przyszłe działania polityczne. Pomimo że skandal minął, pozostawił po sobie szereg pytań, które badacze wciąż próbują rozwikłać. Tajemnice tej afery wciąż pozostają nieodkryte, co jest smutnym komentarzem na temat stanu naszego wymiaru sprawiedliwości, pisze Monika Walczak, prawnik, podkreślając niepewność oraz ograniczone możliwości wyjaśnienia wszelkich wątpliwości. Pamiętajmy, że tamten czas był epoką nacisku politycznego na media, a Rywin był jedynie wierzchołkiem góry lodowej, mówi Jadwiga Marzec, historyk, widocznie sugerując, że afera mogła być jedynie preludium do jeszcze większych problemów nacisku politycznego na sferę informacyjną. Niezależnie od kulis, najlepiej podsumowuje to Małgorzata Szumańska, socjolog, to był moment graniczny dla polskiej polityki i mediów, który do dziś ma swoje reperkusje. Niezatarte ślady afery Rywina znajdują swoje miejsce w polskiej historii oraz w umysłach tych, którzy wciąż pamiętają ówczesne turbulencje. Wcześniej wspomniana porównawcza analiza pana Grabowskiego nie tylko zezwala na uchwycenie większego kontekstu, ale pokazuje także, jak wielowymiarowe i złożone mogą być takie sytuacje.
Na końcu można zadać sobie tylko jedno pytanie: ile jeszcze takich skierowanych na zachód nieskończonych rozdziałów czeka nas w przyszłości? Gdyby polityka była ringiem MMA, różnica między przegrywającymi a wygrywającymi często zależałaby nie tylko od siły, ale także od umiejętności unikania kompromitacji, która mogłaby zakończyć ich karierę jednym szybkim cioskiem medialnym. Pamiętajmy więc, że ważne jest nie tylko, kto na kogo oddaje głosy na końcu walki, ale także, kto stoi w kącie, obserwując cienie padające na matę historii.
Poznaj szokujące afery władzy. Daj lajka i zasubskrybuj.